Całe ciało maksymalnie pracuje, tułów jest ustabilizowany, ręce zgięte w stawach łokciowych również bardzo mocno pracują. Otwórz klatkę piersiową, ściągnij łopatki do siebie, do kręgosłupa i do dołu. Napnij brzuch, skracając go z przodu, kręgosłup ułożony jest neutralnie, staraj się nie wypychać miednicy do boku. Podnoś kolana jak najwyżej, robiąc wydech. Otwórz klatkę piersiową, ściągając łopatki. Staraj się trzymać ręce blisko do ciała, delikatnie zgięte w stawach łokciowych. Nogi i tułów są nieruchome, pracują tylko ręce, skracaj z przodu brzuch i bardzo mocno napinaj całe ciało.
Ręce jak najbliżej do ciała, plecy są wyprostowane. Otwórz klatkę piersiową i ściągnij łopatki. Tułów jest ustabilizowany, brzuch bardzo mocno pracuje, staraj się skrócić go z przodu, podnosząc ręce rób wydech. Odchyl tułów do tyłu, tak aby brzuch bardzo mocno pracował. Prostując nogę, staraj się trzymać ją nisko nad ziemią. Ramionami bardzo mocno ściskaj klatkę piersiową. Napnij biceps, łokieć nie może się prostować, cały czas ma być tak samo zgięty. Trzymaj brzuch bardzo mocno napięty, przyklejaj pępek do kręgosłupa, plecy są wyprostowane, klatka piersiowa jest otwarta, nie garb się, nie przyciągaj brody do mostka, głowa ma być przedłużeniem tułowia.
Stawy kolanowe są wyprostowane, staraj się podciągać rzepkę do góry, napinaj bardzo mocno czworogłowy, nogi staraj się dociągać jak najbliżej do tułowia. Tułów ma być ustabilizowany, czyli nieruchomy. Ręce są również izometrycznie napięte, mają być wyprostowane w stawach łokciowych. Głowa jest przedłużeniem tułowia, broda daleko od mostka. Bardzo mocno napinaj z przodu brzuch, wciskając odcinek lędźwiowy w matę. Głowa i łopatki są od niej oderwane.